I obowiązkowy powrót kierowcy. Również nowe zmiany w rozporządzeniu 561 poprzez pakiet mobilności wprowadziły obowiązkowy powrót kierowcy do centrum operacyjnego pracodawcy co 4 tygodnie na co najmniej 45 godzin, a w przypadku wykorzystania w trasie dwóch skróconych odpoczynków tygodniowych z rzędu, czyli tych poniżej 45 godzin, de facto powrót następuje co 3 tygodnie do Polski. I tutaj jest jedno ale do tego, co napisałem wcześniej, bo ustawodawca nie napisał, że kierowca musi wrócić, że pracodawca musi ściągnąć tego kierowcę do Polski, tylko artykuł 8 ustęp 8a mówi troszkę łagodniej, że przedsiębiorstwo transportowe organizuje pracę kierowców w taki sposób, aby umożliwić im powrót do centrum operacyjnego. I to mówiłem już tydzień temu na live'ie, co to znaczy umożliwić. To znaczy, że tak niektóre firmy już robią, które mają na przykład swoje bazy, nie wiem, w Danii, czy w Niemczech, czy we Francji. Bazy w sensie oczywiście miejsc, gdzie stoją samochody, a kierowcy są dowożeni busami, bo firma jest zarejestrowana w Polsce, czyli firmy podstawiają na przykład raz w tygodniu busa firmowego, jest to wywieszone na tablicy ogłoszeń i każdy kierowca ma możliwość powrotu do Polski tym busem firmowym, więc ma taką możliwość. Ale jako wolny człowiek stwierdza ten kierowca, że on ma ochotę właśnie pojechać do Legolandu albo innego parku rozrywki, chociaż teraz te parki rozrywki niestety są pozamykane, więc może ma ochotę, nie wiem, pojechać sobie nad morze, na plażę, pospacerować w samotności z założoną maseczką na twarzy, nie wiem, ale generalnie ma inną ochotę niż powrót do Polski, czyli ja mu umożliwiam jako przedsiębiorca, a on z tego nie chce skorzystać. Od razu podkreślam, nie mamy tutaj jeszcze dobrej praktyki kontrolnej, więc nie wiemy, jak będą się zachowywali inspektorzy w przypadku stwierdzenia takich przypadków. Natomiast wiem, że takie rzeczy już firmy zaczęły stosować. No będę obserwował, na pewno będę Was informował, jeżeli będę coś wiedział jeżeli będę coś wiedział na temat kontroli i czy inspektorzy się o to, mówiąc kolokwialnie, czepiają, czy też nie. Więc to jest dosyć istotne, że mają właśnie wrócić co te 4 tygodnie, bądź co 3 tygodnie i tak dalej. Więc, ale to ma być możliwość. Więc zostawiam Tobie pod rozwagę, czy będziesz ściągał tych kierowców, podkreślam kierowców, nie samochody, samochody jeszcze nie muszą wracać, natomiast kierowcy powinni wracać co 4 bądź co 3 tygodnie do Polski na odpoczynek 45-godzinny. Jednakże właśnie gdy kierowca skrócił te dwa pod rząd, no to ma być ten odpoczynek 45-godzinny w trzecim tygodniu poprzedzony rekompensatami. To jest artykuł 8, cały czas podpunkt 8a.
A i taki na czerwono zaznaczyłem Ci fragmencik, gdzie również ustawodawca napisał bardzo ogólnie, że przedsiębiorstwo dokumentuje, w jaki sposób spełnia ten obowiązek i przechowuje tę dokumentację w swoim lokalu oraz przedstawia ją na żądanie organów kontrolnych. Czyli znowu nie mamy tutaj, jak mi zadasz pytanie, jaka to ma być dokumentacja, no to odpowiem, nie wiem, może być to na przykład selfie z szefem firmy przy tablicy miejscowości albo siedziby firmy, selfie z kierowcą, czy jakiś inny sposób zdjęcia, czy notatki służbowej, czy oświadczenia kierowcy. Nie mam zielonego pojęcia, ustawodawca tego nie określił. Tak naprawdę ma być to jakiś dokument, który pokazuje, że ci kierowcy faktycznie wracają. Tyle. Więc sam sobie odpowiedz na pytanie, jaki to może być dokument. Tak naprawdę według mnie każdy, który w sposób w miarę wiarygodny pokaże w razie czego tym organom kontrolnym, że nasi kierowcy wracają na te odpoczynki 45-godzinne. Podsumowując teraz, jakie są zasady, jeżeli chodzi o pakiet mobilności, bo zaraz będziemy sobie omawiali pakiet, nie pakiet mobilności, tylko inny sposób odbierania dwóch odpoczynków obok siebie, już nie powiem pod rząd, ale obok siebie, 24-godzinnych. Więc jeżeli chcemy skorzystać z pakietu mobilności, to musimy parę warunków spełnić. Zaraz pokażę to oczywiście na wykresach jeszcze. Czyli dwa skrócone odpoczynki muszą być poza granicami kraju. W każdych 4 tygodniach muszą być co najmniej dwa regularne okresy odpoczynku i dwa skrócone. Po wykonaniu dwóch odpoczynków skróconych kolejny musi być regularny i poprzedzony rekompensatą za dwa poprzednie skrócenia w bazie lub miejscu zamieszkania tego kierowcy, czyli wygląda to tak. Jeżeli mamy te dwie 24 za granicą, kolejny powinien być odpoczynek 45-godzinny, poprzedzony dwiema rekompensatami. I uwaga jeszcze, dobrze by było, i to jest interpretacja Głównego Inspektora Transportu Drogowego, dobrze by było jeszcze to poprzedzić odpoczynkiem dziennym. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wzięlibyśmy ostatnią dobę zjazdową i zaczęlibyśmy ostatnią dobę zjazdową, czyli tą szóstą powiedzmy, albo piątą, nieważne, ostatnią, przed powrotem do Polski, zaczynalibyśmy od rekompensat, to ostatnia doba nie miałaby swojego odpoczynku dziennego, a przepis w innym artykule mówi, że każda doba musi mieć swój odpoczynek dzienny, więc gdyby ustawodawca umożliwił najpierw odebranie odpoczynku na przykład 45-godzinnego, a potem rekompensat, to wtedy ten odpoczynek 9-11 godzinny zawierałby się w odpoczynku oczywiście 45-godzinnym, nie byłoby tematu. Natomiast tu jest mowa o rekompensatach, które poprzedzają ten odpoczynek regularny, no i wtedy należałoby dołożyć ten odpoczynek 9 bądź 11-godzinny, ale uwaga, oczywiście będziemy czekali na kolejne wytyczne, kolejne interpretacje, zobaczymy, co się wydarzy.
Zobaczymy, jakie będą praktyki kontrolne i czy nie będzie jakichś konkretnych wytycznych, tak jak to było, pewnie pamiętacie, z rozporządzeniem 561, kiedy powstało mnóstwo wytycznych, zarówno Komisji Europejskiej, jak i potem Główny Inspektorat Transportu Drogowego też swoje wytyczne dokładał. Również powstał taki cały dokument, o którym jeszcze będę mówił, TRACE, czyli taki prawie 100-stronicowy dokument, który wyjaśnia, w jaki sposób inspektorzy mają kontrolować, wykonywać kontrole drogowe na podstawie rozporządzenia 561 na 2006. Zatem to, co Ci pokazuję, to jest moja rekomendacja, natomiast bezpieczna, natomiast zobaczymy, jak to się rozwinie, w którym kierunku to pójdzie. Tak ewentualnie można by było w sposób bezpieczny. Oczywiście, co jest ważne tutaj, jeżeli te odpoczynki nie będą wynosiły 24 godziny, tylko na przykład, nie wiem, 40 albo 36 albo 42, no to tutaj nie będzie 2 razy 21 do rekompensaty, tylko dużo mniej, więc tutaj też nie będzie zawsze, nie zawsze będą to dramaty. Zresztą zobaczysz, bo przygotowałem Ci konkretne przykłady z konkretnych kart kierowców, oczywiście zmieniając ich nazwiska i ich dane, natomiast zobaczysz to na przykładach, jak firmy wykorzystują sobie te pakiety mobilności, bądź nie, w przypadku tych odpoczynków tygodniowych. Tak to wygląda na slajdzie, teraz takim czterotygodniowym, czyli mamy pierwszy tydzień, gdzie kierowca tak naprawdę nie pracuje, potem rusza sobie w poniedziałek, to jest akurat jeden z przykładów, tak nie musi być, zaraz pokażę Ci inny, cały czas rozmawiamy o pakiecie mobilności, więc rusza sobie w poniedziałek, wykonuje 6 cykli 24-godzinnych, zatrzymuje się na odpoczynek skrócony za granicą. Następnie drugi tydzień, czyli na tym przykładzie akurat trzeci, bo pierwszy był pusty, ale drugi pracujący. W drugim tygodniu znowu 6 cykli, znowu ma prawo, jeżeli to jest za granicą, stanąć na odpoczynek skrócony 24-godzinny. No i potem następuje oczywiście trzeci tydzień zjazdowy i teraz tutaj jest już interpretacja. Interpretacja polega na tym, że tak naprawdę nie wiemy, czy w tym trzecim tygodniu tutaj, czy może wystarczy, że w tych 6 cyklach 24-godzinnych rozpocznie się sama rekompensata, przepraszam, czyli odpoczynek dzienny i tyle, nie patrzymy na to, w którym momencie rozpocznie się właściwa 45, czy w tych 6 cyklach 24-godzinnych musimy rozpocząć tą właściwy odpoczynek 45-godzinny, poprzedzony rekompensatami, poprzedzony odpoczynkiem dziennym. Tutaj jest ta sprawa interpretacji. Jeżeli ta interpretacja by przeszła, to wówczas ten trzeci tydzień no nie będzie możliwości tak naprawdę pełnych 6 cykli przepracować, bo trzeba będzie odpowiednio wcześniej zjechać, żeby zdążyć odebrać odpoczynek dzienny i rekompensaty poprzednich dwóch odpoczynków. I tutaj jeszcze ważna rzecz, którą Ci dopisałem, że ewentualnie będzie potrzebna dodatkowa 45, jeżeli chcemy powtórnie skorzystać z odstępstwa. Dlaczego? Dlatego, że w ciągu 4 kolejnych tygodni masz znaleźć co najmniej dwie 45 i dwie 24. Dlatego czasami będzie wymagana, tak jak spojrzysz sobie na tydzień klamrę czarną, tydzień drugi do tygodnia piątego, no to mamy dwie 24, mamy jedną 45 rozpoczętą, no i brakuje mi tu drugiej, więc musi być tutaj druga w tym tygodniu, ostatnim piątym, więc żeby była ta zasada dwie 45 zachowana w 4 tygodniach. Więc tutaj te 4 tygodnie, tak jak widzisz, klamra żółta, czarna i zielona, musisz na to dobrze, dobrze patrzeć, dobrze to liczyć. Na poprzednim slajdzie Ci pokazywałem tutaj, że kierowca zaczynał w poniedziałek po północy, natomiast na tym drugim slajdzie zobacz, kierowca zaczyna w niedzielę nawet, przed północą i w pakiecie mobilności jak najbardziej jest to możliwe, żeby dwa odpoczynki 24-godzinne były pod rząd, o ile w trzecim oczywiście będą te rekompensaty dołączone do odpoczynku 45-godzinnego, to oczywiście będzie odpoczynek w Polsce i poprzedzony tym odpoczynkiem dziennym. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o te cykle czterotygodniowe, tak to będzie wyglądało w teorii, zaraz sobie popatrzymy na praktykę. No i to jest ta interpretacja. To jest ten tydzień ostatni zjazdowy, czyli mamy to pytanie, kiedy ma być te 6 okresów 24-godzinnych, czyli do kiedy? Czy, tak jak narysowałem, do ostatniej jazdy kierowca jedzie na maksa tych 6 cykli 24-godzinnych, bądź zjeżdża busem, nieważne, w każdym razie kończy i zaczyna, wystarczy, że rozpocznie na przykład odpoczynek 9 godzin rekompensaty i 45, czy jednak trzymamy się tej interpretacji, że w tych 6 cyklach 24-godzinnych już musi być rozpoczęta 45, więc rekompensaty muszą być odpowiednio wcześniej. Również zostawiam to Tobie do interpretacji. Bezpieczną opcją jest ta druga opcja oczywiście, którą Ci rekomenduję, ale no nie zawsze ona będzie możliwa, więc to wiem też z doświadczenia i z praktyki. No i firmy próbują robić troszkę inaczej, testują i patrzą, jak będą inspektorzy reagować. Na razie powiem Wam szczerze, nie ma za dużo tych kontroli związanych z pakietem mobilności. Inspektorzy też się tego uczą i też tak naprawdę czekają najprawdopodobniej na wytyczne, które się pewno pojawią prędzej czy później, bo jak dobrze wiecie, niektórzy nazywają pakiet mobilności pakietem niejasności, pakietem wątpliwości, więc te wytyczne pewno pojawić się muszą i tyle, po prostu.